Udało się, zbanowaliśmy w końcu pierwszego cheatera. Wielkie brawo dla was. Zrobiliśmy naprawdę dobrą robotę, bo w końcu jeden cheater został wywalony z gry. To jest bardzo ważna i przynosząca nadzieję informacja, bo w końcu nie ma już jednego z oszustów. I mam nadzieję, że w tym odcinku złapiemy ich jeszcze więcej. Także nie zapomnijcie zostawić łapy w górę pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem tam na dole. Pomożecie mi w rozwoju kanału oraz w łapaniu tych wszystkich cheaterów. Przypominam, że cheaterów łapiemy na trybie bez budowania, bo tam ich jest najwięcej. I serdecznie was proszę o analizowanie demek, które oglądamy. Piszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Jeżeli ja czegoś nie zauważyłem, to piszcie wszystko, co wam przyjdzie do głowy. Każda sugestia, każda informacja jest ważna. I nie zapomnijcie również o reportowaniu każdego cheatera, jeżeli ten wyda wam się podejrzany. A ja już przechodzę do szukania pierwszego podejrzanego. Tak tu te fute, zarąbisty nick. Jedna gra, jeden win, trzydzieści dwa fragów. Sprawdzamy jego Fortnite trackera. I to jest praktycznie nowe konto. Zagrał jakieś trio w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i praktycznie już nic. Przeglądam demo, bo może być naprawdę bardzo ciekawe, chociaż z pewnością jest to cheater. Jestem ciekaw, co nam pokaże nasz tutaj podejrzany. Podejrzany znaleziony i zobaczcie, ile ma fragów na swoim timeline'ie. No coś niesamowitego. Każdy cheater, którego oglądaliśmy wcześniej, ma właśnie taki niesamowity timeline. Oczywiście czarna bohaterka i ląduje chłop na swojego splita. Ja przejdę od razu do pierwszego fraga. No to może być ciekawe demo. W jego ekwipunku jest A U G i pompa. Oczywiście impulsiki. I chyba tego gościa żółtego na minimapie sobie walnie. Oczywiście jest dojazd na impulsie. Idealny aim. Lion osiem zero siedem jeden. Totalnie bez szans. No, to było szybkie. Przejdę sobie oczywiście dalej. Zaraz tutaj chłopak nam się rozfraguje. Zaraz go dojedzie na impulsach. Oczywiście leci prosto w jego stronę. Zobaczcie. Cyk po tyrolce. I już jest. Aim oczywiście niesamowity. No i po przeciwniku. I kolejne oczywiście impulsy. Oj, został tutaj dojeżdżany, ale ten szybko bierze się do roboty, dorzuca impulsy. To jakiś bunkier. I on dokładnie wie, z której strony jego przeciwnik wyleci. O, chociaż tutaj lekkie problemy z amunicją. <laughs> No i kolejny frag, Sen jakiś tam wyeliminowany i jest Fizz, czyli to, czego szukał, czyli fizik, impulsy i teraz może skakać po wszystkich przeciwnikach dookoła, robiąc te trzydzieści fragów, które zobaczyliśmy na tablicy wyników. I cyk, i leci na tego fioletowego tutaj. Jest szybki dojazd, oczywiście wie wszystko, wie gdzie jest, gdzie się kryje, chociaż ten pewnie gdzieś się tutaj kampi, żeby przetrzymać do late'a, ale niestety to mu nie wyjdzie, bo Tak tu wie dosłownie wszystko. Zobaczcie, już tutaj dobiera się do swojego przeciwnika. Nie mógł wiedzieć, gdzie jest. I Spirit Tentanos zaskoczony totalnie całą sytuacją, niestety nie mógł sobie poradzić ze swoim przeciwnikiem. Ja też bym był zaskoczony i powiem wam szczerze, że też takich ludzi spotykałem, którzy dokładnie wiedzieli, gdzie jestem, mimo że nie powinni. Ale tak to już jest i to jest nasza rola, nasze zadanie, żeby łapać takich ludzi. O, proszę bardzo, turbo aim. Ale zaraz to poprawi oczywiście. mister X wyeliminowany, już pięć fragów na koncie tak tute fute. Szybki, szybkie zbiory amunicji i generalnie zaraz fragowanie rozpocznie się od nowa. Tutaj zauważył tego żółtego, dokładnie tak, i na niego pędzi. Tak trochę dziwnie, bo nie wziął sobie, yy, nie wziął sobie tego Fiza, żeby polecieć dalej. O, już zauważył swojego przeciwnika, zaraz go wylaseruje. Oczywiście idealny aim. Zobaczcie tylko na ruch jego celownika. Tedemu trochę laguje, nie wiem czemu. Oj. On się, no, o, trochę wyrwał ten taktu, ale w ogóle się nie boi, zobaczcie. On się leczy dalej. Jest, jeszcze dojeżdża chłopa na tym, na impulsie, nie? Trafia w ogóle w locie. Wszystko. No i pierca niestety. Chciał tutaj coś poszaleć, ale no na takiego gracza nie ma co szaleć. O i kolejny turkusowy jest obok niego. Zaraz chyba tego też wyhaczy. Zobaczcie. Oj. No właśnie. Secret. Secret Toby. I po co ci to było? Na takich ludzi niestety nie masz szans. W ogóle dziwne, że tego auga nie bierze, ale wydaje mi się, że ci cheaterzy tak mają, że biorą te bronie, które strzelają laserem. O! No, przypadkowo tutaj koleżkę znalazł. Ciekawe, ciekawe. Tak się tutaj przekradał i znalazł sobie tutaj przeciwnika. Dość przypadkowo. Jeszcze ma taki movement, że nie potrafi stąd wyjść. To jest właśnie ten gracz, który robi trzydzieści fragów w gierce. No, oczywiście rozwali boty, ponieważ pewnie na D M A mu pokazuje, że no, to są przeciwnicy, a to są tylko zwykłe boty. Zobaczcie. Jest obity, ale dojeżdża. Niesamowite. <laughs> O ja. Tak robią gracze, którzy są albo pewni swoich umiejętności i wiedzą, że zabiją, bo są prograczami i mają przewagę, albo po prostu wie, że go zabije, bo jest odpalony. To są dwie opcje. Myślę, że ta druga jest bardziej prawdopodobna i wydaje mi się, że przez te wszystkie dema, które oglądałem wcześniej, no że mamy kolejnego cheatera, wydaje mi się, no. Bez dwóch zdań. Oj, konto z lotnią Travisa pójdzie do bana. Przykre trochę. <laughs> Gościa w ogóle zamroziło, nie? Internet chyba coś mu wywaliło. O! Oczywiście idealny aim w krzaku. Szósty zmysł. Kolega tutaj posiada ewidentnie. O, i widzi kolejnego. Zobaczcie, prosto leci na tego żółtego, bym powiedział. Nieprzypadkowo leci w tym kierunku i on jest chyba tutaj przy krzaku gdzieś. A nie, rotuje tutaj.
Nie no. Słuchajcie, no ten ruch celownika był tak strasznie nienaturalny. Nie wiem, czy też tak uważacie, napiszcie w komentarzu, ale moim zdaniem, no nikt tak nie celuje. Jest dojazd kolejnego gościa tutaj w domku. Wiadomo, że ktoś tutaj siedzi. O, widzicie, już namierzył go w trakcie lotu. Rozwali sobie tylko ten daszek. Widzicie? Mógł być wszędzie. Mógł być dosłownie wszędzie, a on wiedział. O Boże. O, ho, ho, kolego, teraz żeś się poś-, teraz żeś się popisał. Dobra. No teraz to już nie mam żadnych wątpliwości, nie? Jeżeli wy macie, to musicie obejrzeć wszystko od nowa, no bo to, co tutaj się właśnie wydarzyło, to... Ja wiem, że ten lag powtórki był, ale to i tak nic nie zmienia. Chłop jest odpalony. Pamiętajcie, żeby zgłaszać tych ludzi. Wchodźcie na leaderboarda albo po prostu kopiujcie kod powtórki z Fortnite Trackera. Jak sobie odpalicie powtóreczkę, to możecie sobie wejść na profil tego gościa w Fortnite i wtedy zgłosić go, tak jak pokazywałem na ostatnim filmie i zaraz też pokażę. Tylko skończymy oglądać to demko. I oczywiście gość wjeżdża prosto do gościa na wieży. Gość tutaj A trzy w ogóle nie spodziewa się, że ktokolwiek mógłby tu wbić. Nie wiem, to też jest błąd, że oni w ogóle nic tutaj nie robią. Chłop poszedł, nie wiem, do, do kibla czy coś, nie wiem. Ojciec przyszedł z zadaniem bojowym, ale tak czy siak, no nie powinno się awczyć w trakcie turnieju. O! Mm, no ciekawe. Skąd wiedziałeś, że tu jest jakiś Remi? Gość, ten Remi to pewnie... O, no jeszcze fall damage'a złapał, ale spoko, gość ma tyle apteczek tutaj, że... Powiem szczerze, że ja już nie gram od jakiegoś czasu tych turniejów no build, bo to się mija z celem. Nie da się wygrać kasy, jak praktycznie większość osób grających tutaj jest cheaterami, nie? O, gościu se wbija. Na pewno wiedziałeś, że tu jest, no. Na pewno wiedziałeś, że tu jest. No wiadomo, miał medalion, ale no co to zmienia? O! Lekkie kłopoty, ale na taktu to wciąż za mało. Wystarczy tego dobrego, ja chyba przejdę do kolejnego dema, bo tutaj mamy cheater confirmed. Ja już pokazuję wam, jak zgłaszać. Klikacie sobie tutaj, klikacie te trzy kreseczki, zgłaszanie, zgłoś błąd gracza lub wyspę. Wybieracie zgłoś gracza, zgłaszacie oczywiście swojego podejrzanego za hakowanie i wpisujecie oczywiście D M A cheats albo inny cheat, ale raczej to będzie D M A. Aim hack and radar wall hack. I klikacie dalej, potwierdź, wysyłacie takie zgłoszenie i możecie przejść do kolejnego podejrzanego. A kolejnym podejrzanym będzie Lotso.
Mamy jedną grę, jednego wina i dwadzieścia osiem fragów. A na trackerze, jak możecie zobaczyć, tych turniejów nie zagrał za dużo. Wygrał dwie gry na solo cash cupie, czyli zarobił dwieście dolarów dość niedawno. Tutaj dobry placement na duo. Ciekawe czemu. Totalny no name. Myślę, że warto go sprawdzić i zbanować jego konto, zanim jego kasa przyjdzie na konto. Ale tutaj rymy wleciały. I odpalam powtóreczkę, a wy oczywiście zostawcie suba z dzwonem na kanale oraz łapy w górę, jeżeli seria z łapania cheaterów wam się podoba. Tu już jest nasz podejrzany i szybko. I zobaczmy, jak sobie poradzi od razu po wylądowaniu. Jest wzięty karabin. Dobra, no ten frag był łatwy. Oj, oj, oj. Obity strasznie. Ale wydaje mi się, że ten ma trochę lepszy movement niż ten poprzedni. No, bańka rozstawiona, auk wzięty do łapek. I zaraz zobaczymy trochę więcej fragów i to oj, wiele, wiele więcej. Okej, są minisy. Może sobie tutaj uzupełnić troszkę kewa, którego oczywiście mu brakuje. Pan Lotso poleci prosto na łowy. Oj. Ten celownik tak tutaj zawariował. Zobaczmy, co, co wykombinuje. Już widzi swoich przeciwników. Oj, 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 kolego. Spokojnie z tym aimem. Jest dojazd. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest kolejny, pompadur. I zaraz jeszcze jeden. Pa, pa, pa. Wyczekuję, wyczekuję. Oj, kolejny przyleciał. Co jest? Oj, jaki idealny aim. Wszystko trafił. O, ale niestety nie dorwał go. Nie no, musi być. Patrzcie, cyk. Jest dobitka. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Lotso, ty paniaczku. No jasne, na takiego... Aha. <laughs> Dobra. Gościu, reportujemy cię. No powiem szczerze, że tego aima ma dość potężnego. O, zobaczcie, zobaczcie. Widzieliście to? Wydaje mi się, że tego też musimy zreportować. Chociaż ten trochę tutaj mniej fraguje, ale widać po samym celowniku i tych celnych strzałach, że jednak te wspomaganie jest posiadane. Nie wiem, co sądzicie, napiszcie w komentarzu, bo moją opinię już znacie. Ale tak jak mówiłem, każde tutaj wasze zdanie jest mile widziane. Też mu zatańczył emotkę. Jakbym grał na cheatach, też bym każdemu emotkę tańczył. Jest zmiana na pompę. Ten akurat gra z pompą, zobaczcie. Nie jest jak taki typowy cheater, bo ten ma pompę, ale nadal jest cheaterem. Dobra, przelatujemy do kolejnego fraga. Ten gra trochę mądrzej, tak jakby już trochę ogarniał tą gierkę i grał wcześniej bez cheatów coś. O, o, o! Dobra. Cyk. Cyk, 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 cyk.
Pewnie. No ten normalnie zaszalał. Jego przeciwnik pewnie już, wiecie, odinstalowuje Fortnite'a. W sumie się nie dziwię. Przelećmy trochę dalej, bo tutaj zacznie się fragowanie prawdziwe. Zobaczcie, ile fragów tu nawalił. On chyba bardziej na tego zielonego czeka tutaj. Zobaczcie. Tak, on czeka na tego zielonego. Cyk. Dobra, i kolejny frag. Nie ma to tamto. Już wyrzucił pompę, zobaczcie. Już wyrzucił pompę, nie ma pompy w ekwipunku, bo w sumie po co ma auga, który strzela serią i oczywiście Skara, który może laserować swoich wszystkich przeciwników. Teraz leci na tego turkusowego. Biedny się nie spodziewa, co go czeka. Oj, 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 Kazwel, przykro mi. I tutaj ma kolejne dwa fragi. To jakieś fighty przy tym krzaku, mi się wydaje. Dokładnie tak. Cyk. I zaraz będzie kolejny frag, tylko ten się tutaj leczy. Co weźmie jeszcze w łapki? O, oczywiście Skara. Dojazd na miotle tego pomarańczowego. A nie, zauważył kogoś rotującego na rzece, zobaczcie. I już celuje prosto w niego. Idealny aim. I Antony niestety bez szans. Chłop się rozgląda. O, czy zgarnie tego, co leci na lotni? Nie, tego odpuścił. Chłop trochę świruje, nie wiadomo co robi. Chyba coś mu się tutaj na radarze za dużo osób pokazuje. O, leci na tego turkusowego jednak. Na, na łatwiejszy cel. Cyk, no i... Oczywiście wszystkie strzały trafione. Złota pompa sobie leży. Oczywiście pominięta. Co to za bunkier? Dobrze, że ta góra była, bo chłop by był martwy. Ale i tak będzie. Dogoni go przecież. Oj! Movement węgorza. Patrzcie, on wie, że tam jest. <laughs> Haha, ten jak się broni. Chłopie. Oj, walczyłeś dzielnie, ale no... Niestety z cheaterem nikt nie ma szans. Wie, że tutaj pod mostem jest kolejny, ale tego raczej ominie. Chociaż nie, nie ominie, zobaczcie. O, celuje przez ścianę normalnie. Niezły wariat. <laughs> Haha, no celuj sobie, celuj. No, coś się nie pykło niestety. O, widzi kolejnego, no ten będzie łatwy do zabicia. No już strzel w niego, strzel. Wiem, że cię kusi, no strzel sobie, no. Ta, czekał specjalnie, aż go niby wykryje, nie? To niezłe stwarzanie pozorów. O, on już wie, co tutaj się święci. Czemu strzela do tamtego, a tego na dachu nie? O, już go zauważył. Idealny aim. Dwa fragi kolejne wpadają i tu jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden, gdzieś pod mostem. Czy on o nim wie? Co to za jakaś forteca? Oczywiście celownik prosto w gościa. Nie wiem, ja bym nie strzelił w takim wypadku. Dokładnie w tej części. Strzela prosto w tego gościa. Szkoda, że dokładnie tego nie widać. To jakaś pochodnia świeci.
O, widzieliście, jak ten celownik przeskoczył? Niesamowity jest. Dobra, jeszcze zobaczmy ten late game, bo nie ma co więcej oglądać. Jakieś próby skanu. Oczywiście bunkier jest trochę wytrzymały. Czemu więcej nie skanujesz? Co? Masz trzysta amunicji, koleżko. A zaraz i tak zgarnie fraga. O! O! Ho, ho! No dobra. Skoro tak. O, trochę się boi. Bo gość w bańce nie jest taki łatwy do zabicia. Wykorzystuje moment. Oczywiście idealny aim. Oj, uciekł do baniuszki. I wie, że kolejny jest tuż pod nim. Ale na razie może czuć się bezpiecznie. O! <laughs> Wszystkich obija, zobaczcie, co on robi. Oj, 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 jak ten celownik mu świruje. No, jednego dojechała strefa, kolejny, kolejny frag wpadł na jego konto. Cyk. Jeszcze jeden. No już dokończ go. Gdzieś ty celował? A bo ty wiesz, że ktoś tu jest. Mimo że był skan, wiadomo, ale no i tak wiedział. Cyk. Piękny aim i zostaje tylko jeden. Wiadomo, że będzie tutaj. No i masz bez szans. Zgłoś gracza, Lotso, oszustwo, hakowanie, I'm hack and radar, wallhack. He won two hundred dollars on last solo C C. Please ban him. Kolejne zgłoszenie wysłane. Pamiętajcie o zgłaszaniu podejrzanych. To jest bardzo ważne. Jeżeli zgłosicie podejrzanego i zostanie on zbanowany, to wrzućcie koniecznie zdjęcie, wyślijcie mi na Discordzie, nie wiem, oznaczcie mnie na TikToku, zróbcie filmik, cokolwiek, żeby nasza idea łapania i banowania wszystkich cheaterów rozniosła się jak najdalej. Także wrzucajcie, oznaczajcie mnie i lecimy z tematem. Ich, ich, Arch. Zobaczmy. Pierwsza gra dwadzieścia osiem fragów i zwycięstwo, druga trzecie miejsce i dwa fragi, czyli to jest typowa sytuacja, w której możemy spotkać cheatera, ponieważ oni zawsze robią dobrą gierkę, a potem udają, że nie potrafią grać, prawda? Szybkie sprawdzenie jego trackera, cztery tysiące P R. Oj, tych turniejów trochę zagrał kolega. dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci. No sporo tego, wygrał trzysta dolarów. Tu ostatnio wygrał stóweczkę we wrześniu. No powiem szczerze, coś mi tu śmierdzi, w sensie konto wygląda legit, aczkolwiek obejrzałbym tą powtórkę. Może się mylę, może nie jest cheaterem? Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie jest, zwracam honor, ale w większości przypadków tacy ludzie po prostu oszukują. Nie warto pomijać nikogo. Dobra, wylądował na rafcie. Bardzo dobry loot. I zaraz zobaczymy jego pierwszego fraga. O!
No, te strzały jak na razie normalne. Dobra, ten frag zdecydowanie normalny, nic tutaj nie było takiego podejrzanego. Możemy przejść dalej, bo tu będą dwa kolejne. Może tutaj dowiemy się czegoś lepszego, czegoś ciekawszego. A U G pompa. Co to, z-, ile ma impulsów? Zobaczcie. Po co ci, po co ci tyle impulsów, kolego? Oj, lekkie tarapaty. Normalny frag. Nic specjalnego tu nie było. Widzi kolejnego przeciwnika. Zobaczmy go aima. Całkiem normalny. Na razie wszystko spoko. Nie wydaje mi się, żeby tu było coś używane. Przynajmniej jak na razie. Kolejny normalny frag. Ty, czy w końcu oglądamy demo, gdzie nie ma cheatera? Niesamowite by było. Okej, zobaczmy. Gość leci na tyrolce. Będzie jego dojazd. Chłop się nie spodziewa. Normalny frag, ale tu będzie zaraz drugi. I kogo on upoluje? Jest dojazd. Sprawdził krzaki. Okej. Nie wyglądało to podejrzanie, ale tak jakby trochę wiedział, nie? Poczekajmy jeszcze. Czy skręci w stronę tego różowego? Oj, nie. Nie skręci w stronę różowego. Poleci na tego tutaj na farmie. Czy go zobaczy? Bo on się przemieszcza. Możliwe, że go zobaczy. Oj, czekajcie. Nie. Wydaje mi się, że gość jest legit. O, zobaczył tych dwóch. Jest dojazd. Widzi, że oni się tam biją. Dobra, wszystkie strzały trafione z pompy. Nie widzę tu niczego podejrzanego, powiem wam szczerze. O! Mogło go wykryć. Tam kolejny gość leci. O, robi zawrotkę, patrzcie. Będzie go gonić. Nie, gość jest legit. On nie cheatuje akurat. Ja już to wiem. Chociaż jeszcze tutaj late game zobaczę, bo ma najwięcej fragów. Jest szybki dojazd na miotle. Gość zagubiony. Okej. Nie no, normalnie aimuje. O! Tutaj. Ale w sumie zobaczmy, jak dalej będzie tak namierzać. Okej, kolejny krak. Jest dojazd z pompy. Znowu dojazd. Normalny frag. Słyszy gościa tutaj. Widzi jego lufę przez ten.
Pytanie, czy go zeskanowało, czy go nie zeskanowało tutaj. Wydaje mi się, że go zeskanowało, dlatego nie wiedział. O, czekajcie. Teraz to słyszał, wie gdzie jest, chociaż. Nie no, dobra, wiedział. Słyszał jak tupie. Kolejny będzie dojazd tych z góry. Dobra pozycja jest zajęta. Tu aim normalny, nie trafił nic w tym, w tym przypadku. Cheater by trafił. Tamten go dobił. Z drugiej strony. Próbuję go tutaj rozwalić, żeby on zrotował. Jest dojazd. Na third party. Kolejne zabójstwo i będzie kolejne. Przeładowanie pompy na spokojnie. Impulsik. No, radzi sobie bardzo dobrze ten gracz. Moim zdaniem tutaj cheatów nie widzę, po prostu jest to bardzo dobry gracz, no builda. Ja go nie reportuję, jeżeli wy chcecie, to macie oczywiście do tego wolną rękę. A moim zdaniem gość jest czysty i po prostu bardzo dobrze gra. Wychodzę z tej powtórki, bo nie ma co już oglądać. Dziękuję serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka z łapania cheaterów. W końcu mamy gościa, który nie oszukiwał. Zaskakujące, ale nadal dwóch cheaterów udało się ująć i tych oczywiście zgłaszajcie. Nie zapomnijcie o wspieraniu kanału, czyli zostawcie łapę w górę oraz suba z dzwonem tam na dole i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się i miłego.